Cześć wszystkim, Papa's Pizzeria H D. Jedenasty odcinek. I tym oto odcinkiem kończymy czwarty dzień maratonu. Za siedemset subów. Tak, ostatnia, ostatni odcinek, który ustawiam na premierę. Jako że to jest ostatni odcinek i już kliknąłem paradę, to niech sobie przejdzie. Znaczy ostatni odcinek z dzisiejszym. Pizzeria H D. Tym razem będę nagrywał tak długo, aż mi znowu save nie wysiądzie. Albo gry nie skończę. Uff. No, trochę, trochę laguje, trochę laguje, ale nie wiem z czego. Burgeria. Z Burgerii jest tylko Rita. Martiego jeszcze nie ma. Marty się w późniejszym czasie odblokuje. Okej, trochę przestało na razie lagować. No, pewnie za dużo osób było. I stąd te polagowanka. Johnny ma medalik. On nie jest jedyny, co ma medalik. Kingsley jeszcze ma medalik, nie? Jest Bruna. O, Taylor. Takomia, fryzjeria nie jechały, nie? Jest pasteria. A pomiędzy hot dogerią a pasterią była jeszcze kubkakeria na pewno. Donateria jedzie dopiero teraz. Wingeria była przed czy po hot dogerii? Przed. Nie, było przed. Tony jechał, teraz jedzie Tim. Czy Zery nie było? O, Sushiri nie ma, no i Skupiri. Hmm. Czy była Skupiria przed pizzerią H D? Nie, Skupiria była po pizzerii H D. No to co, jedenasty dzień, czas zaczynać. Prezenty jeszcze. Tutaj mogę nakliknąć to. Nawet tam podświetli, świeciło, jak ktoś zauważył. I prezent dla Juty.
Okej. A jakie naklejki są dla Wincentego wymagane, żeby mieć naklejki? O, okej, trzeba do sklepu pójść. Jeżeli w sklepie zrobię zakupy, no to będę miał wtedy te naklejki. I się obsłuży, otworzy prezent Wincentemu. Na razie tylko Juta ma prezenty. Prezent. I takie oto naklejki tutaj wymagała ona. Tutaj też osiem plakatów. Okej, no to głównie widzę zakupy. O. Mam pięć pokroić i wyrzucić, to ja dzisiaj inną naklejkę robię. Dzisiaj robimy naklejkę tą. A jeżeli przyjdzie Radlin, to jeszcze tą. Nie będziemy jej zapraszać. Ona chyba nawet... Nie, ona jest tu closerem, czy normalna? No właśnie, closerem jest. O, i przy, przy okazji przychodzi dzisiaj. Wiecie, co było błędem przed chwilą? No właśnie, o to chodzi. Trochę się przez przypadek ym, wydało, co jest nowym, co jest nową rzeczą. Nową rzeczą jest właśnie, te słodkie ziemniaczki są nową rzeczą i to się wydało przez to, że zajrzałem do zamówienia Radlin. Okej, więc i tak a propos, Rustic Garden został z nami. Nie zmieniłem tego zamówienia specjalnego. Więc Rustic Garden wyjdą cztery, trzy. Nie cztery, trzy. Na Thanksgiving już są wszystkie rzeczy. Trochę w sumie z tym... E, może komuś pasuje to, że wie, jaka jest rzecz odblokowana. I może ktoś chce wiedzieć, co zostanie odblokowane, zanim dzień rozpocznie. Może są osoby, które mogłyby tego nie chcieć. Jak dla mnie mogłoby być tutaj tak, że dopóki się jakiś składnik nie odblokuje, to nie będzie o tym informacji w menu głównym. A tak jak jest tam informacja, to można na nią przez przypadek wpaść. Później już nie ma niespodzianki, bo już się wie, że tym razem słodkie ziemniaczki się odblokowały. Papryczka. No więc teraz jeżeli ktokolwiek lubi Thanksgiving, to mamy na niego znak rozpoznawczy. I z tego wszystkiego zapomniałem wejść do sklepu, no i nie kupiłem nic. A widzę, że mógłbym kupić na przykład dzwonek do... Yy, dzwonek do...
Jeszcze raz. Dzwonek do... Powiem to w końcu? O, tutaj miało być co innego. Dzwonek do... Do, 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 no, do podgrzewania pizz. No do podgrzewania pizz. Oliwki. W poprzednim dniu, jak robiłem drugi Rustic Garden, to pomyliłem sos. I teraz to widzę, o co chodziło, bo pamiętam, że tam wyskoczyło sto procent, yy, znaczy nie, nie było setki, było osiemdziesiątka. Wtedy nie wiedziałem, co tam było źle, teraz już wiem. I wiem, że się spóźniłem z wzięciem pizzy. No wiem, już idę, poczekaj ta. Trzeba kupić te dzwoneczki, bo już widzę, że przepalają mi się pizze, bo nie pamiętam o tym, że one tu są. Poczekaj, jest już klient czwarty, czyli Rustic Garden już będzie miał do kogo wyjść. Rita. Rita chce Rustic. I Ele też chcesz? Tak, też chcesz Rustic. Podgrzewają się pizze, podgrzewają. R R. Odniosłem się do poprzedniego odcinka, no bo jednak było potrzebne, potrzebne wyjaśnienie, skąd tam był błąd. I nie chciałem. No, kliknęło mi na cebulę, a chciałem kliknąć, wiecie co. O, to ja może to wydam, co? Ja może to wydam i zaraz będę się bawił z pizzami dalej. O, krzywo przecięte. Austin. Nie ma perfekta. Rustic Garden jeden jest. Tu jest dla Akari. Szybko to obłożymy. Cebula. Oliwki. Pieczarki. I jeszcze papryka.
Johnny zamówił pizzę z bekonem i paprykami. O, i jest Radlin. No, od razu wstawimy. Rustic Garden, ale najpierw oliwki. Szóstki i czwórki łatwiej się układa niż ósemki. Radlin, o, trzy osoby tańczą, więc mógłbym ponownie zrobić tą jedną naklejkę tamtą, nie? Trzy osoby tańczące. Gotowe? I tak. Y wiem, że nie będę miał perfekta, ale chociaż spróbuję. No, nie ma. No. Pierwsze zamówienie jeszcze nie wyszło, tak a propos. Pierwsza. No, to już nie była nakle- to już nie była naklejka. Ostatni pierwszym. Pierwszy ostatnim. Jeszcze tylko czwóreczka i piąteczka. Ok. Tak więc mamy zakończony czwarty dzień maratonu za siedemset subów. Jeszcze tylko trzy. I maraton dziękczynny za te siedemset subów się skończy. Jeżeli chcieli, chcielibyście taki następny maraton, no to osiemset subów oczekuję.
Dopóki ósmej setki nie wbijemy, to nie mam okazji żadnej, żeby taki długi maraton to robić. Była rozgrzewka, teraz jest normalny maraton. Okej, no nie patrzyłem na ten quality. Rank nie wbity. Jeszcze jeden dzień wymagany. Freezy put. Tutaj wbijamy ranki co dwa dni. Jak na razie. Freezy put, czyli trzeba strzelić tam na dół. O! Okej, okay, Okej, udało się jeszcze to. Popatrzcie, jak idealnie się ustawiło, żeby jeszcze Birdiaka trafić. Okej. No to tyle z tego odcinka. Cześć!